Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich apostołów: Idźcie i głoście, mówiąc, już blisko jest Królestwo Niebieskie. Uzdrawiajcie ogarniętych niemocą, wskrzeszajcie umarłych, oczyszczajcie trędowatych, usuwajcie demony. Za darmo otrzymaliście, darmo dajcie. <clears throat> Nie bierzcie złota ani srebra, ani miedzi w swych pasach, ani torby na drogę, ani dwóch ubrań, ani sandałów, ani laski, bo wart jest robotnik swojego pożywienia. Gdy wejdziecie do jakiegoś miasta lub wsi, dowiedzcie się, kto w nich jest godny, i tam mieszkajcie aż do odejścia. Wchodząc do domu, pozdrówcie go. Jeśli ten dom będzie godny, niech wasze pokój zstąpi na niego, a jeśli nie będzie godny, niech wasze pokój powróci do was. A jeśli ktoś was nie przyjmie i nie będzie chciał słuchać słów waszych, wychodząc z tego domu lub miasta, strząśnijcie proch ze swoich stóp. Tak, zapewniam was, w dniu sądu lżej będzie ziemi sodomskiej i gomorejskiej niż temu miastu. Ta dzisiejsza Ewangelia jest Mateuszową wersją tego, co w wydaniu Łukaszowym słyszeliśmy, tych słów, które słyszeliśmy w niedzielę. Ale warto wrócić do tego Jezusowego takiego pouczenia, wskazań, wskazań, które Pan Jezus dał swoim apostołom, gdy posyłał ich na głoszenie Ewangelii. To, co mnie uderza w tym, co Pan Jezus mówi do apostołów, to jest to, że Pan Jezus nic nie mówi o tym, żeby oni nauczali ludzi moralności. Zobaczmy, tak sobie właśnie myślę, czytając tę dzisiejszą Ewangelię, ile jest w Kościele nauczania o moralności. Oczywiście moralne życie, przestrzeganie przykazań to jest coś bardzo ważnego. To jest, to jest ważne, to mm, ze wszech miar jest godne jakby <laughs> głoszenia, godne pochwały właśnie, żeby Żeby po prostu ludziom mówić, co, co jest grzechem, a co nie jest grzechem, no bo grzech to jest po prostu coś, co niszczy człowieka, niszczy relacje, niszczy człowieka jako takiego, niszczy zarówno tego, który popełnia grzech, jak i tego, przeciwko komu ten grzech jest, jest jakoś skierowany. Ale, ale Pan Jezus właśnie nic takiego nie mówi. Nie mówi, idźcie i mówcie ludziom, że źle postępują i mówcie, jak mają postępować. Nie, Pan Jezus mówi, idźcie do zabłąkanych. Tu na razie mówi owiec domu Izraela. Wiemy, że potem Pan Jezus posłał apostołów po swoim zmartwychwstaniu już na cały świat. Ale mówi o zabłąkanych. I właśnie, i tym zabłąkanym, czyli tym, którzy odeszli od Boga, co pewnie często potwierdzane jest ich postępowaniem, ma swoje odzwierciedlenie w grzechach, które popełniają. Im mają mówić apostołowie, już blisko jest Królestwo Niebieskie. Ktoś mógłby powiedzieć, a może to jest jakaś groźba. Ja nie słyszę w tym żadnej groźby. Oczywiście to jest wezwanie do nawrócenia. Tak. To jest wezwanie na, do nawrócenia. Właśnie, bo oni mają iść do zabłąkanych, żeby ci zabłąkani się odnaleźli. Żeby wrócili do Boga, ale najpierw mają wrócić do Boga. Najpierw mają wrócić do Boga. Najpierw mają przyjść. Właśnie to jest taki błąd, który my popełniamy, a który nam papież Franciszek tak co chwilę jakoś na różne sposoby wytyka, że my często w Kościele wykluczamy ludzi dlatego, że grzeszą i mówimy im, jak się zmienicie, to wtedy możecie do nas przyjść. To nie jest Jezusowa logika. Jezus ma inną logikę. Mówi, jeżeli człowiek grze- grzeszy, to on potrzebuje Kościoła, potrzebuje Ewangelii, potrzebuje właśnie tej prawdy o Królestwie Bożym, potrzebuje miłości. Potrzebuje miłości, tak. Bo miłość leczy z grzechu. Nic tak nie leczy, to niedawno też o tym mówiłem, nic tak nie leczy z grzechu jak miłość.
Bo nie zawsze, kiedy człowiek przestaje grzeszyć, jest wyleczony z grzechu. Ktoś, kto nie grzeszy, niekoniecznie jest wyleczony z grzechu. Może po prostu nie ma okazji grzeszyć. Albo może tak bardzo boi się kary za grzechy, że nie grzeszy. I wystarczy, że, że jakoś przekona się, że tej kary już nie ma, czy nie będzie, i on wraca do grzechu, bo on nigdy nie był z grzechu wyleczony. To, co może naprawdę wyleczyć człowieka z grzechu, to jest miłość. To jest właśnie Królestwo Niebieskie. Bo dla mnie Królestwo Niebieskie to jest po prostu miłość. Miłość oczywiście Boga. Miłość Boga, która jest też gdzieś głęboko w nas, jest nam dana, jest czymś, w czym jesteśmy zanurzeni, ale czego właśnie często nie jesteśmy po prostu świadomi, że to jest. Często nie jesteśmy świadomi Bożej miłości, obecności Bożej miłości. I może dlatego Pan Jezus mówi apostołom: za darmo otrzymaliście, darmo dajcie. Właśnie może, może, może dlatego, bo, bo nie można głosić Ewangelię inaczej jak z miłości, z bezinteresownej miłości. Tak. Jeżeli Ewangelia nie jest głoszona bezinteresownie, nie jest in, bezinteresowną posługą, to głoszenie tej Ewangelii jest niewiarygodne. Można powiedzieć psu na budę. Chociaż nie wiem, czy w ten sposób nie, nie obrażam psów. Absolutnie musi być, Ewangelia musi być głoszona za darmo. Oczywiście każdemu potrzebne jest pożywienie. Każdemu potrzebny jest dach nad głową jakiś, coś do zjedzenia, coś do ubrania. To jest potrzebne każdemu, również temu, który głosi Ewangelię. Ale to nie może być tak, że dla mnie głoszenie Ewangelii jest jakąś formą za przeproszeniem, biznesu. Tak nie może, nie może być. A można, można z głoszenia Ewangelii zrobić swego rodzaju biznes. Można na tym y, zbijać pieniądze. Y, broń Boże, teraz <laughs> nie, y, nie mówię tego, by cokolwiek sugerować. Nie wiem, nie znam takiego człowieka, o którym mógłbym na pewno powiedzieć, że on głosi Ewangelię interesownie. Czasem jak na niektórych się patrzy, można odnieść takie wrażenie, ale, ale nie siedzę na tyle mocno, nie jestem w stanie wejść na tyle mocno w duszę drugiego człowieka, zwłaszcza kogoś, z kim na przykład nigdy nie rozmawiałem albo rozmawiałem tylko chwilę, by móc stwierdzić, że ktoś głosi Ewangelię interesownie. Ale, ale nie dziwię się, o właśnie, nie dziwię się, że czasami niektórzy patrząc, nie, na niektórych księży, odnoszą takie wrażenie, że oni głoszą Ewangelię dla pieniędzy. Że odnoszą takie wrażenie, nie dziwię się. Zresztą nie jestem też pewien, czy ja czasem kiedyś takiego wrażenia nie stworzyłem, nie stwarzam. Robię wszystko, żeby, żeby nie stwarzać takiego wrażenia, bo, bo jeszcze raz powtórzę, właśnie dla mnie to jest ogromnie ważne, to jest bardzo przekonujące, że, że głoszenie Ewangelii, żeby było wiarygodne, autentyczne, no to musi być bezinteresowne, bo to jest głoszenie miłości. Nie można głosić miłości dla pieniędzy po prostu, dla jakichś zysków, korzyści. Tak więc nawiązując, nawiązując też do tego, co mówiłem wczoraj, wykorzystujmy każdą sytuację, każdą okazję do głoszenia Ewangelii jako właśnie czegoś, co można, co trzeba, co warto robić naprawdę bezinteresownie. Co można robić dla samej radości głoszenia Ewangelii właśnie. Ja muszę powiedzieć, że ja tak może wyznam teraz już na koniec tego komentarza, że ja głoszę te komentarze Ewangelię, między innymi właśnie nagrywając te komentarze po prostu, żeby mieć radochę. Radochę z tego, że, że daję coś po prostu i nie, nie zastanawiając się, czy będę miał z tego jakieś korzyści, czy nie. Że daję coś, co jest przepiękne, co jest skarbem. Jedyne, co, <laughs> co, co czasem mnie jakoś tak zasmuca, to po prostu to, że nie mam często słów, żeby oddać to piękno, które jest w Ewangelii.
Szukam ciągle lepszych słów, piękniejszych, bardziej oddających to, czym jest Ewangelia, ale wiem, że pewnie nigdy nie będę w stanie oddać tego w stu procentach. Niemniej nie, jednak mam z tego ogromną radość i dla tej radości to robię. Robię to oczywiście też dlatego, że widzę, że to innym sprawia radość, że inni z tego korzystają. To i to jeszcze potęguje tę moją radość, która płynie z samego głoszenia Ewangelii, z samego głoszenia Ewangelii. Miejmy radość z tego. Cieszmy się każdą okazją, kiedy możemy głosić Ewangelię.